Cześć, ja jestem Yuno i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Silent Hill dwa. Nie wiem, co tu wow jest, e, pielęgniarka. Okej, mam nadzieję, że tylko jedna. Um, weź, weź, dobij ją, James, dobij. Hm. E, pielęgniarka i co i, um, i parę dobrych, ładnych rzeczy, no. Czyli się opłacało tu przyjść. Wolałabym więcej rzeczy, tak szczerze, ale dobra tam. Możemy wyjść, prawda? <laughs> Mam nadzieję, że tak. Wow, ten korytarz jest dość długi, co? Dobra, to posprawdzamy te pokoje do końca. Albo ich nie posprawdzamy, bo ich nie otworzymy. Tam coś stoi. Nie, to tylko jakieś stare telewizory. Albo mikrofalówki, w sumie nigdy nic nie wiadomo. Wow. No, zacięła się. Ładnie, ładnie. O, ta broń o wiele bardziej mi się podoba od tamtej y, drewnianej... Wow, ej, ej, ej! Pielęgniarka, ty mi tu nie podskakuj. Przez ciebie znowu będę musiała chyba health drinka użyć. Albo nawet i apteczkę, nie wiem. Wolałabym tego uniknąć, ale w sumie... Dobra, użyjemy. Skoro gra nam oferuje, no co? Nie wiem, coś tu jeszcze jest? Nie wiem, James, na co ty się patrzysz? Na Marię? Hm, nie wiem, nie wiem, nie interesuje mnie to nawet. Coś się tu pojawi? Wow! Czemu ona ciągle mi to robi? Tak się pojawia. Hmm, tu są jakieś schody i winda. Hmm, boję się wind, boję się wszystkiego. Um, nie wiem, naprawdę. Aha, czyli mamy jedną... Co? Aha, <laughs> myślałam, że sobie tutaj pójdę, ale dobra, tam chyba jednak nie. Czy na tym piętrze jest coś jeszcze wartego uwagi? E, wydaje mi się, że nie. No tak, bo... No to co, pójdziemy na trzecie piętro? Dobra. No bo na tym takim na dole chyba też już tam nic więcej nie ma. Więc trzecie piętro, kochani. Yy, nie tu. <laughs> Facepalm. Gdzie jest wyjście? Tu były pielęgniary. Mapa, mapa, tak. Muszę wiedzieć, gdzie biec. Yy, tak jakby prosto. James, nie pyskuj. Dobrze jest. Idziemy na trzecie piętro.
Dobra, czy coś chce mnie tu zabić? Wow. Eee, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Mapa. E, gdzie my jesteśmy? Boże, co to jest za muzyka? Idziemy tam e, na lewo? Nie idziemy tam na lewo. Dobra, zapiszę tu, bo czuję, że mogę zginąć bardzo łatwo i głupio, więc <laughs> lepiej zapisać. Zdecydowanie. Idziemy dalej. Będziemy grać bohaterów. Wow! E, Maria, chodź tutaj. E, tu są jakieś drzwi. O, weszliśmy. Wow. E, drzwi na kod. I miałam jakieś zapisane. Trzecie piętro to siedem, e, trzy, trzy, pięć. To to? Okej, to to. Dobrze jest. Gdzie ja jestem? E, muszę się uspokoić. Dobrze. Mm. Ale ja tam jeszcze nie sprawdziłam jakichś chyba drzwi. Ale dobra, na razie tym się nie będę przejmować, bo tam są jakieś pielęgniarki i nie wiadomo w sumie co jeszcze. Więc dobra. Mm, pójdziemy tam naprzeciwko i po kolei wszędzie. Kogoś słyszę. I to bynajmniej nie jest przyjemne, wiecie? O nie, znowu jakaś chora muzyka i widzę pielęgniarkę w ciemnościach.
James. <coughs> Wait a minute. <coughs> I'm kinda tired. <sighs> It's just a hangover.
You should rest.
Mm. <coughs> So comfy.
I'm going to go look for her. For Laura. I'll be back as soon as I can.
Dobra, zostawiamy ją, ja tam się cieszę, nie wiem jak wy. Kurczę, wkurza mnie ten czerwony krzyżyk. Użyjmy tego health drinka znowu. Mm. I tak wiecie, co mnie zastanawia? Mm. Jak często powinniśmy e, oglądać ten nóż, żeby mieć te zakończenia, które ja chcę. E, zapiszę sobie, czemuż by nie. Wiem, często zapisuję. Jeśli to ma wpływ na zakończenie, to już na pewno jakieś ma. Więc dobra, to...
I okej, pójdziemy przed siebie. Mm. Oczywiście gra musiała mi się skraszować i nie wiem, co gadałam, a czego nie i no, nieważne. E, mamy klucz na dach, więc spróbujemy jakoś pójść właśnie w stronę dachu, albo nawet i na sam dach, jak mi się uda w sumie. E, tu jest pielęgniarka, którą sobie załatwię pistoletem, bo po prostu mam już ich kompletnie dość. E, ta muzyka mnie bardzo, bardzo, ale to bardzo niepokoi. Um, I tak, będziemy... Manekin, nasz stary znajomy, którego my się nie boimy ani trochę już, bo po prostu on nawet nie jest straszny. To jest winda, oczywiście nie działająca, to też nie. E, chciałam sprawdzić mapę. E, tak, tędy nie przejdziemy, więc po prostu pozwiedzamy wszystkie pokoje tutaj. Myślę, że to całkiem niegłupi pomysł. Hmm. Co to jest? Mhm. Oczywiście James nie może tam po prostu wsadzić ręki, ale dobra tam. E, wow, wow, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Co tam jest? Bo nie widzę za bardzo. E, pielęgniarka? Jedna? Hello? Dobra, użyję pistoletu, bo nie chcę się z nią bawić. Mm, teraz wezmę rurę, żeby jednak tego pistoletu tak za bardzo nie, nie marnować. Dobra. No i teraz mogę się zastanowić znowu, prawda? E, o, ominęłam jeden pokój. Właśnie tam pozwolę sobie pójść. To chyba ten. Nie, a może ten dalej taki, o ten. A nie, tutaj byliśmy, okej. Więc wszystkie pokoje po tej stronie sprawdziliśmy. Więc... Wow, słyszę muzykę bardzo, bardzo niespokojną. Aha, manekin, dobra. Ciebie sobie załatwimy, bo chcę już mieć spokój na tym korytarzu. Na tym korytarzu rządzi James. Koniec, kropka. Znowu sobie zapiszę, bo po prostu nie ma sensu męczyć się dziesięć razy z tym samym. No już i tak tyle zapisów mam, że...
Okej. Okay. Dobra, to będziemy musieli jakoś e, otworzyć, ale na razie chyba nie mamy za bardzo tu czym. Ale dobra, tam szczegóły. Posprawdzajmy wszystkie pokoje. E, jedenaście, boję się. O, health drink. Milutkie, milutkie, naprawdę ze strony gry i twórców. Um, tu nie możemy wejść. Mapa. Wow, jak dużo jest tych pokoi. Mam nadzieję, że będą pozamykane, bo nie chce mi się ich zwiedzać, tak szczerze. I powiem tak, że znowu mam ciary na plecach. To nie jest fajne. Mm. Y? A nie, to jest Maria. Nie chcę tu być. Ona mnie nie interesuje kompletnie. E, zobaczmy mapę. No i tak, chyba musimy się dostać na dach tędy. Więc po prostu podejmiemy taką próbę. Mm, boję się. Mapa. Tak, słyszę, że coś nas atakuje, co mi się kompletnie nie podoba. <laughs> Ale zwialiśmy ładnie. Właściwie ja zwiałam. Po cóż ta skromność, prawda? Tak mi się wspaniale to udało. O Boże. O, to jest dach. Dobra, idziemy tam. James, powiedziałam, idziemy. O Boże, boję się. Nie lubię tego dachu, naprawdę. W ogóle dachy w grze to jest coś, coś okropnego. Biorąc pod uwagę, że to jest Silent Hill. O, to jest dziennik. Dobra, nie chce mi się tego czytać, bo już to kiedyś czytałam. Więc jak chcecie, to sobie zatrzymajcie filmik. Mhm. Stąd przyszliśmy. Tu są jakieś drzwi. Wow! Yy, chwila mi do głowy! No i świetnie. Życie nam zjechał. Jaki... Jakim prawem, no? Przecież z takim bólem serca normalnie się uleczyłam i w ogóle... O mój Boże, co to jest za miejsce? Jakieś izolatki. O nie. Zapis. To musi być, musi być zapis. O mój Boże.
I teraz, czy mamy mapę tego miejsca? A, mamy mapę tego miejsca. No, jak miło. Posprawdzajmy izolatki. Nie wiem, od której zacząć. O, o nie, coś tu jest, coś tu jest. Co tu jest? Ej, nic tu nie ma. Głupie trochę. Ale jaka zakrwawiona i w ogóle przerażające, naprawdę. O nie, nie chcę tam iść. Co? <laughs> Nie mogę tam iść. O, jak miło. A, tam za to mogę. Nie wiem, czy chcę, co? Pewnie powinnam to wiedzieć. Co na mnie tu czeka? Co to za miejsce, mapa? Boże, gdzie jestem? Mm, nie wiem, gdzie iść, w ogóle nie wiem, nie mam pojęcia, co robić. Ratunku. E, dobra, spróbujemy uciec od pielęgniarki. Nie wiem, może ją zabić, albo w sumie nie wiem, co zrobić z nią. O, apteczka! Mapa. Nie ogarniam tego miejsca kompletnie. Dobra, zabijemy pielęgniarkę. Spokojnie, spokojnie, ona tu zaraz będzie. No chodź, chodź, kochanie. Wow, dwie! No, moi kochani, normalnie fail za failem. Tak, coś jest napisane, okej. Okay. Do tej mogliśmy wejść i tu coś było, prawda? Zaraz, zaraz, co? osiem, siedem, zaraz co? osiem, siedem? Jakieś takie sześć albo osiem, siedem chyba. Jestem kiepska w odczytywaniu takich kodów, ale dobra tam. Idziemy przed siebie. I tak, z tego co wiemy, tam już będą dwie pielęgniary, więc my użyjemy sobie health drinka. Tak, bo przez piramidogłowego nam się trochę życia jeszcze na dodatek zużyło. Mapa, gdzie ja jestem, trzeba ogarnąć. I chyba teraz możemy pójść do miejsca, w którym była ta skrzyń, skrzynka, której wcześniej nie mogliśmy otworzyć, co prawda. Wow, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Um, pistolet. Eee, czemu ona wstała? Myślałam, że już nie wstanie.
Mm, spróbuję uciec. E, czy ucieczka mi się uda? Nie mam pojęcia, moi drodzy. Mam nadzieję, że tak. Tak, udało mi się, tak w miarę, powiedzmy, jakby. Tak, no. Ale amunicji też sporo poszło. E, ale dobra, tam amunicji i tak mamy całkiem sporo chyba, co? No, sto dziewięćdziesiąt, no to całkiem sporo chyba. Przynajmniej wystarczająco, powiedzmy tak. I jak już tu jestem, to o tak, zapiszę, bo po prostu jak przyjdzie mi znowu uciekać przed tamtymi dwoma paniami, nie wiem, zabijać się, czy co tam robić, to po prostu, wiecie. Pamiętam, że w którymś pokoju coś jeszcze powinno chyba być. S osiem? Nie, S osiem było zamknięte. S jedenaście może. Eee, nie? A, byliśmy tu wcześniej przecież. No tak, że ja też mam taką pamięć okropnie słabą. Dobra. Mamy to właśnie y, dziadostwo. O, mm, momencik, momencik. I mamy tak jakby dwa kody. To zobaczmy. trzy, sześć, cztery, dwa. Nie pamiętam, do czego to było, więc... O, zgadza się, więc ten drugi to będzie osiem, osiem, siedem. Nie wiem, sześć albo osiem, takie dziwne jakieś. Spróbujmy sześć i... Aha, <laughs> okej, jakoś poszło. I co? Yy, co jest? Co jest? Yy, coś mi się zacięło to trochę. Ym... Ale jeszcze tego całkiem nie otworzyliśmy. A, czekajcie, czekajcie. Nie. Zaraz, nie. Ja chyba powinnam mieć wszystko teraz. Może ja mam po prostu tak kliknąć na jakiś klucz i w sensie, że tak użyj... O, właśnie, właśnie, właśnie tak. I możemy to otworzyć? Możemy? Czy nie? Jejku, ale ta gra mi ścina strasznie. No, mogę? No co jest? E, czyli co, jeszcze jeden jakiś klucz? Coś, nie wiem. E, to? <laughs> Nie. To?
Aha, okej, to dość dziwny kluczyk. A! O. Boże, czy ja się wystraszyłam y, skrzypienia skrzynki? Nie, no, nie gadajcie. A w środku co były? Włosy. Wow, co były? Co było chyba. Dobra, <laughs> nieważne. Tutaj i tak już będziemy kończyć, więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a na razie zapraszam Was na kolejne odcinki i no cóż, cześć wszystkim!